Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, dzisiejszy temat lekcji to koronawirus. Moi drodzy, no nie da się ukryć, że prawie każdy mówi na ten temat dzisiaj, tak, w dzisiejszych czasach na ten temat. Dlatego przygotowałam Wam słownictwo i zdania. Mam nadzieję, że osobom, które mieszkają w krajach niemieckojęzycznych, przydadzą się właśnie tutaj te zdania i to słownictwo. Koronawirus w języku niemieckim brzmi bardzo podobnie. To jest koronawirus. Bardzo często mówią w skrócie po prostu korona. My w języku polskim może i też możemy skrócić. Nie wgłębiam się w to. Dobra, przechodzimy do słownictwa i do zdań. Takim bardzo ważnym tutaj słowem w odniesieniu do tego tematu jest der Abstand, czyli odległość, odstęp. Bo może ktoś do nas powiedzieć: halten Sie Abstand. Tryb rozkazujący, to znaczy niech pani trzyma odstęp lub niech pan trzyma odstęp. Halten Sie Abstand. Można też to powiedzieć w taki sposób, kiedy do kogoś zwracamy się na ty. Halt Abstand. Trzymaj odstęp, tak? Tą odległość, trzymaj odległość, raczej powiemy trzymaj odstęp. Halt Abstand. Tutaj takim jakby kluczowym czasownikiem łączącym się po prostu z tym rzeczownikiem Abstand jest halten, czyli trzymać, tak, ten odstęp. Tu mamy po prostu tryb rozkazujący. Możemy też powiedzieć troszeczkę w sposób taki bardziej grzeczny, czyli dodając słowo bitte, na przykład bitte halten Sie mehr Abstand. Czyli takie proszę, tak? Proszę trzymać mehr Abstand, czyli taki większy odstęp. Tu też mamy halten Sie, czyli zwracamy się do kogoś na pan, pani. Gdybyśmy chcieli to zdanie przekształcić po prostu w sposób taki, że do kogoś mówimy na ty, to zamiast halten dajemy, zamiast halten Sie dajemy halt. Możemy też powiedzieć, może się też Wam przydać takie zdanie, że man sollte 2 Meter Abstand halten. Man sollte 2 Meter Abstand halten. Czyli powinno się trzymać 2 metry odległości, czy 2 metry odstępu. Możemy też powiedzieć halten Sie Abstand zu anderen Menschen. Czyli niech pani, czy niech pan, tak, trzyma odstęp od innych ludzi. Czyli takie od innych ludzi trzymać odstęp to będzie zu anderen Menschen. Halten Sie Abstand zu anderen Menschen.
Możemy też powiedzieć, że es ist wichtig, Abstand zu halten. Oder es ist sehr wichtig, Abstand zu halten. Że to jest ważne, żeby trzymać odstęp. Czy es ist sehr wichtig, czyli jest bardzo ważne, Abstand zu halten. Czyli jest bardzo ważne, żeby trzymać odstęp. Tak tutaj się zamyśliłam, ponieważ też można powiedzieć, es ist wichtig, Abstand zu anderen Menschen zu halten. Czyli jest ważne, żeby trzymać odstęp od innych ludzi. Tutaj, kochani, osoby, które są bardziej zaawansowane, tutaj, kochani, powinniście umieć sobie te zdania po prostu przekształcać na różne inne kombinacje. Możemy też powiedzieć Abstand halten kann vor Ansteckung schützen. Czyli jakby trzymanie odległości może uchronić przed zarażeniem. Tu na temat słowa Ansteckung będzie za chwileczkę, czyli takie zarażenie to jest Ansteckung, słowo, a schützen to jest chronić. Możecie też często zamiast słowa Abstand usłyszeć słowo Distanz. W sumie to znaczy prawie to samo. Halten Sie Distanz. Sich anstecken to jest czasownik, tak, zwrotny, znaczy zarażać się. Może on być albo zwrotny, albo nie. Zwrotny, czyli to z się. No tak jak po polsku. Bo kiedy powiemy na przykład, że er hat ihn angesteckt, to nie będzie się, tak? Bo to znaczy on go zaraził. Czyli anstecken, czas przeszły perfekt, ten Partizip 2, angesteckt. Angesteckt. I tu nie ma się, nie ma tego sich. Tak jak w języku polskim. Możemy też powiedzieć zdanie: Ich muss aufpassen, dass ich mich nicht anstecke. Ich muss aufpassen, muszę uważać, dass ich mich nicht anstecke, żeby się nie zarazić. Ich muss aufpassen. Ich will mich nicht anstecken, darum muss ich aufpassen. No, o to samo chodzi co w tym drugim zdaniu, tylko inna kombinacja, czyli ich will mich nicht anstecken, nie chcę się zarazić, darum, dlatego muss ich aufpassen, muszę uważać. Tu już mamy się, tak? Muszę uważać, żeby się nie zarazić, ja nie chcę się zarazić. Mein Nachbar hat sich mit Corona angesteckt. Mein Nachbar, czyli mój sąsiad, hat sich mit Corona angesteckt. Zaraził się koronawirusem. Tutaj zarażać się czymś Ja zaraziłam się, nie wiem, tam grypą. My tutaj nie mamy żadnego przyimka. W języku niemieckim jest zarażać się czymś, się zarazić, dodajemy to mit, mit, mit Corona. Ok, czyli sich anstecken czasownik, a die Ansteckung zakażenie, zarażenie. I też tutaj to słowo właśnie schützen, czyli chronić. Na przykład, wie kann man sich mit Corona anstecken? Jak można się zarazić koronawirusem? Wie kann man sich mit Corona anstecken? Tu też dajemy mit, po polsku nie mamy żadnego tutaj przyimka. Jak można się zarazić koronawirusem? Wie kann man sich vor einer Ansteckung schützen? Wie kann man sich vor einer Ansteckung schützen? Jak można się chronić przed zarażeniem? Przed, czyli vor einer Ansteckung schützen. Hände waschen schützt vor Ansteckung. Taki przykład. Na temat mycia rąk będzie w kolejnej lekcji. Czyli jakby mycie rąk, tak, chroni przed zakażeniem, zarażeniem. Was schützt vor einer Ansteckung? Co chroni przed zarażeniem? Zakażeniem, zarażeniem. Możemy też do kogoś powiedzieć schütz dich und andere vor einer Ansteckung. Czyli chroń siebie i innym przed zarażeniem, przed zakażeniem. Schütz dich, tutaj tryb rozkazujący od schützen, und andere i innych vor einer Ansteckung. Możemy też powiedzieć na przykład, to jest propozycja jednej mojej pani, która obserwuje mnie na Facebooku. Myślę, że to jest bardzo dobra propozycja, bo też możemy powiedzieć, że ich will mich der Ansteckung nicht aussetzen. Aussetzen znaczy narażać, czyli ich will mich, tu po polsku powiemy na, czyli nie chcę się narażać na zakażenie, na infekcję. Tutaj powiemy na coś, tutaj nie ma żadnego na, czyli ich will, kogo się, mich, der Ansteckung nicht aussetzen. Ale też możemy powiedzieć na przykład ich will dich der Ansteckung nicht aussetzen. Że nie chcę cię narażać na infekcję, na zakażenie, zarażenie.
To tyle, moi drodzy, na tej lekcji. Już wkrótce kolejne lekcje dotyczące słownictwa z koronawirusem. Mam nadzieję, kochani, że Wam się to przyda. Wszystkie osoby początkujące zapraszam do obejrzenia trzech pierwszych lekcji z mojego kursu języka niemieckiego dla osób początkujących. Linki do tych lekcji znajdziecie tutaj na dole w opisie. Do zobaczenia.